Witam ponownie. W tym odcinku zajmiemy się wymianą dysku w rekorderze kamer przemysłowych. Lub też pokażę, jak zainstalować nowy taki dysk, oczywiście w nowo zakupionym rekorderze, gdzie nie zawsze taki dysk jest zamontowany. Jeżeli dysk jest uszkodzony, to będziemy widzieć wszystkie obrazy z naszych kamer, ale oczywiście ten obraz nie będzie nagrywany. Oczywiście przed wymianą dysku należy sprawdzić w software'ze, czy te kamery są dobrze ustawione, czy nie ma tam żadnego problemu z softwarem, czemu on nie nagrywa, bo też kilka przypadków zdarzyło mi się takich, gdzie po prostu ludzie przestawili sobie kilka ustawień w rekorderze, no i oczywiście dysk był sprawny, a nie nagrywało się tylko dlatego, że ktoś to nagrywanie wyłączył. Jeżeli sprawdzimy wszystko, a cały czas nie nagrywa i oczywiście w software'ze, jeżeli sprawdzimy nasze dyski twarde i tam system nie wykrywa żadnego dysku, to prawdopodobnie ten dysk jest uszkodzony. W tym celu musimy tutaj odkręcić te kilka śrubek. Oczywiście tutaj mamy już blomby zabezpieczające nas przed zdjęciem tej obudowy i musimy się z tym liczyć, że jeżeli taką obudowę zdejmiemy, no to stracimy na pewno gwarancję. No i zdejmujemy tutaj tą obudowę. Jak widzimy, tutaj nie ma za dużo elementów. To jest w zasadzie większą część zabiera ten nasz dysk i tu jakieś sterowanie tego rekordera oczywiście. No i wszystko. Oczywiście, żeby ten dysk wyjąć, pierwsze co, oczywiście rekorder musi być odłączony od prądu. Wyjmujemy tutaj te dwie wtyczki. Jedna tutaj sygnałowa i druga prądowa. No i tutaj musimy z drugiej strony oczywiście jeszcze przez te blomby, to też się wiąże oczywiście z zerwaniem tych blomb, odkręcić nasz twardy dysk. No i proszę bardzo, dysk mam wyjęty. Kupując nowy dysk, zwróćmy uwagę na typ tego dysku. To jest akurat dysk SATA o pojemności 1 TB. Oczywiście tu pojemność nie ma większego znaczenia, ale dysk powinien być tego samego rodzaju. No i montaż oczywiście nowego dysku odbywa się analogicznie tak samo. Przykręcamy najpierw dysk do naszej obudowy, podłączamy gniazda, wtyczki tutaj do naszego dysku. Nie ma ich więcej, także nie możemy się pomylić. Załączamy nasz rekorder po takiej wymianie i on sam powinien wykryć nowy dysk. Powinien nas poinformować, że wykryto nowy dysk i będzie chciał go sformatować. Oczywiście klikamy OK i sprawa załatwiona. Już powinno nam to działać. Kontynuując tą serię o przemysłowych kamerach, zapraszam na następny odcinek, gdzie wytłumaczę, jak właśnie ustawić taki software, jak ustawić oprogramowanie naszego rekordera. Pozdrawiam, cześć.